W drodze do AFI chciałem jeszcze pokazać parę rzeczy, na które chciałem zwrócić uwagę. Ciekawą rzeczą jest to, że w Bukareszcie jest bardzo dużo kwiaciarni, które znajdują się praktycznie na każdym rogu. Niektóre z nich są otwarte nawet i całą dobę. Również tutaj jest bardzo dużo aptek, praktycznie jedna koło drugiej. Jesteśmy właśnie przed galerią Afi Cotroceni. Idziemy do środka zobaczyć, jak wygląda całe centrum handlowe. Później pójdziemy do Auchan i zobaczymy, jakie produkty spożywcze można tutaj kupić, czym się różnią niż w Polsce, czy są jakieś inne, czy jest to samo. Wszystko pokażemy za chwilę.
Christmas is coming, idą święta, atmosfera świąteczna jest widoczna w całym sklepie. To jest właśnie jedna rzecz, którą bardzo tutaj lubię. Regionalne ciasto nazywa się kozonak. Jest w różnych wersjach, z kakałem, z pomarańczą, z orzechami. Jest to bardzo dobre, bardzo smaczne. Oczywiście mnóstwo zabawek dla dzieci. I to wszędzie tak jest, to samo, tak samo jak i w Polsce. Rumuńskie piwa. Moje ulubione to jest chyba Silva w wersji jasnej, jest też ciemne, czarne. A tu inne piwo, Ursus i Ciuk. Ciuk nie przypadło mi do gustu, Ursus jest spoko. A tu są tradycyjne wódki robione ze śliwek, tak zwana cujka. Coś podobne jak śliwowica u nas w Polsce. Ja osobiście tego nie kupuję, ponieważ tata Any robi cujkę w domu i to jest najlepsza rzecz, jaką można <laughs> dostać tutaj. Polskie smaki dotarły do Rumunii nawet. Wódka wyborowa. A tu jest Aperol, coś co jest bardzo popularne w Rumunii. Można zrobić właśnie drinki z Aperolu i z Prosecco, oczywiście z lodem, z jakąś pomarańczą. Bardzo lubię tego Aperola się w lecie napić. A tu są takie dobre rybki wędzone, hamsi się nazywają. W lecie nad morzem można je kupić, bardzo dobre są smażone. Teraz widzę tutaj, że wędzone są również. Jakby polskich produktów było za mało, <laughs> można znaleźć również pomidory suszone. Bardzo ładnie, proszę bardzo. Były w oleju, są też pomidory suszone. Suszone po prostu, pakowane w paczce. Kolejny polski produkt mamy tutaj na półce. Oliwki drylowane. I następne oliwki prosto z Polski. A tu taki produkt z Rumunii, regionalny, który nazywa się zakuska de fasole. Bardzo dobre do chleba właśnie. A tu jest mamałyga tak zwana, którą jedliśmy w Synai. Jest do przygotowania w domu. Tak samo również nazywa się tutaj też melaj.
Tutaj są popularne śmietany w takich dużych pudełkach. Nie wiem, to jest 900 gramów, to jak widzę. Ja przynajmniej w takich w Krakowie nie widziałem dużych śmietan. Nie wiem, dużo śmietany się tutaj używa w Rumunii, dlatego też można kupić w takich dużych pojemnikach. A tu są sery, bardzo popularne są sery w Rumunii. Między innymi sery zrobione z mleka krowiego, czy też robione z owczego. Jest tego bardzo dużo do wyboru. Z tym, że wszystkie te sery mają jedną wspólną cechę. Są słone. Ciężko jest tu znaleźć twaróg taki, jak są u nas normalne twarogi w Polsce, które są słodkie, że tak powiem. Istnieją takie tutaj, ale jest ciężko po prostu kupić. Było ciężko tak samo, jak chciałem zrobić sernik. Było bardzo ciężko znaleźć taki w ogóle twaróg, żeby ten sernik zrobić tutaj. Jest również, tak jak tu widać, dużo tych serów żółtych. Wędzone, niewędzone, wszystkie różnego rodzaju. Kolejny polski produkt, który udało się znaleźć, grillowane kotleciki wołowe z ziemniakami i kurczak z ryżem po meksykańsku. A tu są takie regionalne produkty firmy Rom. Czekoladki, batoniki takie i ich opakowanie wygląda jak flaga rumuńska. Ja ich próbowałem, są bardzo dobre. Jesteśmy w domu, wróciliśmy z centrum handlowego Afi Cotroceni. Zrobiliśmy zakupy w Auchan. Mieliśmy pewną sytuację, ponieważ pani na stoisku mięsnym nie spodobało się, że filmuję, miała pewne zastrzeżenia, ale udało się uniknąć konfliktu i wszystko skończyło się szczęśliwie. Mam nadzieję, że Wam się podobała relacja z centrum handlowego. Jeżeli tak, zostawcie jakiś komentarz, dajcie łapkę w górę i zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia następnym razem.